Loncin dwieście pięćdziesiąt, projekt by Chucky B T R.
Cześć wszystkim, z tej strony Chucky. Z okazji, że dawno nie nagrywałem żadnego filmiku, postanowiłem, że nagram wam krótki update Loncina. Czyli w tym odcinku opowiem wam, co się zmieniło w Loncinie od czasu remontu. Na początku zacznijmy od półek kierowniczych. Jak możecie zauważyć, teraz są założone półki od Diabolini X B trzydzieści jeden. W trakcie remontu zmieniałem górną półkę, ponieważ stara mi pękła. No i tak, w tej półce był mocowany na jedną śrubę. Ja musiałem założyć to jakby podwyżki kierownicy, ponieważ wtedy była jeszcze niżej niż teraz. Musiałem założyć te podwyżki, które miały mocowania na dwie śruby. No i w tym celu musiałem wiercić dwie dziury i później, jak się okazało, osłabiło to całą konstrukcję. No i półka pękła po prostu. No to tak, zamówiłem półki z Diabolini X B trzydzieści jeden, ponieważ znalazłem w dobrej cenie. No i później, jak się okazało, było troszkę problemu z założeniem. Pierwszy problem był taki, że sztyca była y, grubsza, bo w Diabolini są y, łożyska stożkowe, tutaj są zwykłe kulkowe. Chyba kulkowe, nie wiem, jak się to nazywa. No i ta sztyca była grubsza w tych miejscach, gdzie były te łożyska. No i wymieniłem y, sztycę w klasą i założyłem starą sztycę od Loncina. Kolejny problem był taki, że otwory w półkach y, z Diabolini są troszkę większe. Dlatego musiałem zrobić y, z blaszek taką, jakby to nazwać, obejmę, która zmniejsza te średnicę tych półek. I no i wtedy to dopiero spasowało. No jak wymieniałem te półki, to koleś w gratisie tak jakby mi dosłał y, plastron z Diabolini X B trzydzieści jeden, który też znacznie lepiej wygląda niż poprzedni. Co tam dalej? Kolejną rzeczą jest to, że założyłem czerwone nakładki na szprychy, które też mega fajnie wyglądają. No i chyba najważniejszą rzeczą, którą zrobiłem, jest to, że dospawałem specjalne mocowanie, które obniżyło crossa. Po remoncie dużo osób narzekało, że jest koza. Też tak uważałem, ale, ale po zrobieniu tego mocowania cross poszedł znacznie niżej. No i teraz cross jest praktyczniejszy, ponieważ wcześniej nawet nogami nie dostawałem do ziemi. No i rzeczą, którą w najbliższym czasie będę chciał wymienić, będą to lagi, ponieważ pomimo tego, że założyłem y, uszczelniacze z dobrej firmy Athena, po prostu nie wytrzymały i lagi puściły, ale wydaje mi się, że to już jest przez to, że lagi są już na tyle wyrobione, że, że już będą po prostu ciekły. Kolejną rzeczą, którą zmieniłem, jest dysza główna. Yy, teraz mam aktualnie założony gaźnik Koso trzydzieści milimetrów. No i z tym gaźnikiem jest taki problem, że zalewa go po prostu, zostaje za dużo paliwa. Zmniejszyłem dyszę główną ze stu dwudziestu dwóch na dziewięćdziesiąt. Yy, jest poprawa. Yy, to znaczy przy... jak dodam gwałtownie gazu, to cross się dławi. A na przykład jak jadę i dodaję wolniej gazu, to cross chodzi naprawdę zajebiście. Kolejną rzeczą jest to, że skończyłem remont Diabolini dwieście Michała. Mamy już w sumie nagrane i zmontowane osiemdziesiąt procent materiału. Pozostało tylko nam dograć yy, tak jakby prezentację tego, czyli z gimbala, jak wygląda motocykl po remoncie. To zrobimy na dniach i kilka dni po tym filmie yy, wlatuje film z Diabolini. Jak możecie zauważyć, zmieniłem kask oraz strój. Jeśli chcecie zobaczyć yy, odcinek, w którym opowiadam wam, w jakim stroju jeżdżę i tak dalej, to piszcie w komentarzach, zobaczę, że będzie duże zainteresowanie, to nagram taki odcinek.
Ale zapomniałem jeszcze dodać, że zmieniłem zębatkę z, z trzydziestu siedmiu na czterdzieści jeden zębów. Dużo osób tak samo pyta o chłodnicę oleju do tego silnika. Yy, słuchajcie, ja już chłodnicę mam kupioną, mam pomysł, jak to zrobić, jednak nie mam pojęcia, czy to będzie działało. Musicie dać mi jeszcze troszkę czasu, bo, bo tutaj nie obejdzie się bez spawania aluminium. Także będę musiał to zawieźć i nagram wam taki odcinek. Jak chcecie wiedzieć, jak to działa, to mogę wam przedstawić w dalszej części filmu. Jeśli podoba wam się taka forma vlogów, to piszcie w komentarzach, na pewno będę nagrał częściej. No i zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się spodobało.
You only want to chase the feeling again. Let's be friends. You only need what's best for you and not them. Don't pretend. Now I, I, I don't wanna lose sleep thinking about everything we could be. Let's just see what comes to be. She said, we're all made in Hollywood. Fake loving and hating on silver screens, believing everything we come to see. Go outside, it feels so good. We're loving and hating and making scenes. Now we just see everything we believe. We just see everything. We just see everything we believe. We just see everything we believe. We just, we just see everything. We just see everything we believe. We just see everything. You seem so rehearsed, but do you really care? I always feel like you're never aware. You're a part of me, but we're so apart. Where is your heart? Now I, I, I don't wanna lose sleep thinking about everything we could be. Let's just see what comes to be. She said, we're all made in Hollywood. Fake loving and hating on silver screens, believing everything we come to see. Go outside, it feels so good. We're loving and hating and making scenes. Now we just see everything we believe. We
just see everything. We just, we, we, we just, we, we just see everything.
just, we
We just see everything we believe.
We
just see everything.
We just, we, we, we just, we, we just see everything.
Just, we
We just see everything
we believe. We just see,
we just see everything. We just, we, we, we just, we, just see everything.
we just, we
We just see everything.